Witaj w kolejnym odcinku dotyczącym sankcji kredytu darmowego. Okazuje się, że wiele banków i firm pożyczkowych w umowach nie zamieszczało klauzuli związanej z tym, jaka jest wysokość oprocentowana wyrażona liczbowo zadłużenia przeterminowanego. Co to oznacza? Jeżeli spóźniamy się z płatnością zobowiązania, to w takim przypadku bank może nam naliczać odsetki karne. I na czas podpisania umowy te odsetki karne powinny być konkretnie wskazane, ile one wynoszą. Nie wystarczy wskazać tylko formuły jej obliczania, ale trzeba wskazać, ile one wynoszą na czas podpisania umowy. dziesięć procent, dwadzieścia procent. Odsetki te powinny być wyrażone liczbowo, aby klient na czas podpisania umowy był świadomy tego, jakie poniesie konsekwencje finansowe, jeśli nie dokona wpłaty raty kredytu na czas. Czyli sama formuła wyliczania oprocentowania zadłużenia przeterminowanego nie wystarczy. Musi być wskazana konkretna stopa procentowa, która wyraża to, ile tak naprawdę konsument poniesie kosztów w związku z nieterminową wpłatą. Jeżeli chcesz, żeby zweryfikować, czy Twoja umowa kredytowa zawiera w sobie wady, które mogą powodować to, że Twój drogi kredyt stanie się kredytem bezpłatnym, koniecznie wyślij pod poniższego maila skan umowy, a ja dokonam dla Ciebie bezpłatnie weryfikacji. Jeśli takowe uchybienia będą, wskażę Ci, co powinieneś zrobić, aby zamienić drogi kredyt na darmowy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.